Cześć, dzisiaj zapraszam Was na małe podsumowanie minionego roku. Będzie to tematyka kosmetyków kolorowych. Jeżeli Was interesują moi ulubieńcy, kosmetyki, po które ja najczęściej sięgałam w minionym już roku, to zapraszam Was serdecznie do oglądania. Przygotowałam sobie tutaj dość spory koszyk ze wszystkimi tutaj mm, produktami. Pędzle mam tutaj jeszcze <laughs> obok, bo by się chyba nie pomieściło, więc przejdę od razu do rzeczy, bo boję się, że ten filmik będzie niesamowicie długi. I zacznę chyba z produktami do twarzy. Tutaj latem bardzo lubiłam stosować mm, dwa podkłady. Ja je mieszałam w proporcjach pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, mm, ponieważ są tutaj dwa odcienie. To są fluidy intensywnie kryjące mm, firmy Pharmaceris. Ja mam numer jeden i numer trzy i je właśnie ze sobą mieszałam. To są takie bardzo lekkie, delikatne fluidy, ale mają naprawdę fantastyczne krycie i wiem, że latem najchętniej właśnie po nie tutaj sięgałam, fajnie się sprawdzały na mojej cerze i myślę, że jak zima minie, to znowu właśnie po nie sięgnę, bo jeszcze tutaj sporo tych, tego produktu mam. Później pamiętam, szłam na wesele, potrzebowałam jakiegoś podkładu mm, takiego matującego, który, jakiegoś, który dłużej by się utrzymał, a nie miałam w ogóle ta, mm, takiego właśnie w moim zbiorze, bo ja właśnie stawiam zawsze na takie delikatniejsze, mm, lekkie fluidy. No i natrafiłam tutaj w drogerii na podkład Lirene, to jest podkład matujący, ja mam odcień trzynaście cappuccino i jak widać sporo go zużyłam, bo jest naprawdę fantastyczny. Ja go nie mogę za często stosować, ponieważ on u mnie za bardzo matuje i moja cera mm, troszeczkę wtedy jest bardziej sucha, ale jeżeli macie cerę tłustą, bardziej taką mm, w centrum T, mm, taką naprawdę tłustą, bo moja jest troszeczkę mieszana, zanieczyszczona tutaj w strefie tej też ma tendencję do błyszczenia, ale nie mogę go stosować dzień w dzień, bo po prostu jest zbyt matujący dla mnie. Też fajnie kryje, bardzo fajnie się sprawdza na buzi i utrzymał mi się, pamiętam, na całe wesele od rana, a wesele zaczynało się wyjątkowo wcześnie, o ósmej rano chyba, i wytrzymało przez cały dzień aż do nocy. W praktycznie nienaruszonym stanie, nie robiłam żadnych poprawek. Bardzo fajny fluid, później właśnie, no jak widać, stosowałam go od czasu do czasu właśnie na jakieś tam wyjścia, gdzie potrzebowałam właśnie podkładu, który dłużej by się utrzymywał i ten naprawdę w, w tej kategorii cenowej jest naprawdę świetny, wart zainteresowania. Później natrafiłam na podkład, znaczy natrafiłam <laughs> ten podkład, który dostałam od mamy. To jest podkład firmy Rouge Bunny Rouge. Jak widać, też już sporo zużyłam, gdzieś połowę. Niestety właśnie jest niewydajny, pomimo swojej konsystencji. Bardzo fajny podkład, ale już no niestety z tej, z tej wyższej półki, bo kosztuje chyba dwieście pięćdziesiąt złotych, coś takiego. I ja mam odcień dwadzieścia sześć Chestnut Milk Parfait. Bardzo fajny podkład, też długo się utrzymuje na twarzy, ma fajne krycie, bardzo fajną konsystencję, świetnie się nakłada palcami, gąbką, pędzlem podkładu, podkładów z reguły nie nakładam, więc tutaj się nie wypowiem, ale też świetnie się utrzymuje na buzi, tylko on, tak jak mówię, jest z wyższej półki, ale właśnie mm, bardzo fajny podkład, też mogę go Wam polecić. Jeśli chodzi o korektory, to niestety do twarzy wciąż nie znalazłam korektora, który by mnie zadowolił. Jeśli chodzi o stopień krycia, i właśnie trwałość, to tutaj niestety nie mogę niczego polecić, a pod oczy najczęściej najchętniej sięgałam po korektor Skinfood numer zero jeden. Jak widać, wciąż nie dobiłam dna, korektor jest naprawdę niesamowicie wydajny, ma bardzo fajny łososiowy odcień, jest delikatny, fajnie sprawdza się pod oczami, jest taki nawilżający, nie wysusza, ma przede wszystkim fajną konsystencję i super odcień. Tak to jeśli chodzi o korektory, tak jak mówiłam, pod oczy nic żaden inny mnie za bardzo nie zaciekawił, nie zadowolił i do twarzy też nie znalazłam niestety fajnego. Cieszę się, jeśli chodzi o pudry, że właśnie znowu powrócił puder kamuflujący Alverde. Pokazywałam Wam go w ostatnich ulubieńcach zeszłego miesiąca. Jego właśnie przez półtora roku nie było. Bardzo fajny puder, on co prawda nie matuje tak dobrze, jak na przykład puder bambusowy z Biochemii Urody, ale właśnie bardzo fajnie wygładza cerę i właśnie na przykład jeżeli mamy rozszerzone pory, to troszeczkę je tak właśnie mm, wygładza i sprawia, że optycznie wydają się troszeczkę mniejsze. Tylko szkoda, że nie ma jeszcze lepszej trwałości, bo byłby naprawdę mm, wtedy już chyba zupełnie nie do pobicia, no ale nie można mieć chyba wszystkiego. Jeśli chodzi o bronzery, to tutaj nie mogę nie wspomnieć o bazie brązującej firmy Chanel. U mnie w końcu pokazało się tutaj denko po dość długim czasie. To jest produkt, który musi znaleźć się w tym filmie, ponieważ jest faktycznie naprawdę fantastyczny, ma super kolor i bardzo fajnie sprawdza się na twarzy. Dzisiaj też położyłam właśnie tą bazę tutaj w te miejsca, które wymagają konturowania. I naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, ale to jest produkt, którego ja sobie sama nie kupię, ponieważ Chanel nie należy akurat do tych firm, które ja mm, chciałabym wspierać. To jest produkt, który ja też dostałam od mojej mamy. Moja mama właśnie go sobie kupiła i nie polubiła się z nim, a że nie ma żadnych koleżanek, które używałyby jak, jakichkolwiek bronzerów, więc zapytała się mnie, czy nie mam ochoty właśnie skończyć tego produktu, bo u niej cały czas tylko leżał. No więc wzięłam, spróbowałam i zauważyłam, że faktycznie się fajnie sprawdza i no muszę być tutaj obiektywna i jeśli nie macie problemu z firmą Chanel, no to mogę Wam go, ten bronzer polecić, ponieważ naprawdę świetnie sprawdza się na twarzy, ale to nie jest też produkt, który powiedziałabym, że kompletne K W C, że to jest produkt doskonały, bo ma też wady. U mnie na, mi na przykład strasznie przeszkadza ten zapach, dla mnie jest po prostu nieprzyjemny, chemiczny. Druga wada to to, że tutaj się zbiera masa włosów od um, pędzli i nie jestem w stanie się tego pozbyć. Już kilka próbowałam um, igiełką tak tutaj podważyć, ale niestety to niczego nie daje, bo na następny raz zbiera się tutaj już, zbierają się tutaj kolejne włoski, więc to są też takie wady właśnie, które trzeba tutaj wspomnieć, ale ogólnie baza jest naprawdę bardzo dobra. Ale jest też bronzer w pudrze, który, którego pokochałam i to jest firma Everyday Minerals i to jest tak naprawdę baza, czyli nie typowo bronzer, ale po prostu ciemniejszy podkład i to jest w kolorze ten i w form-, form-, formule mm, O-Glow, czyli taki niby rozświetlający, ale nie widać żadnego, żadnego takiego błysku na twarzy i on odcieniem przypomina naprawdę zupełnie bazę właśnie Chanel i ja ją używam zawsze na zmianę i ten puder jest naprawdę świetny. Na mojej twarzy wygląda identycznie, mm, jeśli chodzi o właśnie stopień cieniowania I właśnie kolorystykę i też utrzymuje się długo na, na cerze. Bardzo polubiłam ten podkład i mogę go Wam polecić, bo naprawdę bardzo przypomina tą bazę. Jest też znacznie tańszy i wydajniejszy, mi się wydaje, chociaż ta baza też strasznie długo mi starczyła, ale tutaj ta mała mm, próbka, tak jakby to jest próbka chyba, to tutaj dopiero co widzę, że co nieco ubywa, a mam go już od początku lata chyba. Starczy mi jeszcze na pewno <laughs> na dwa lata co najmniej. Więc dalej do twarzy. Nie mogę nie wspomnieć o moim ulubionym różu. To jest zdecydowanie na sto procent jestem pewna, jeśli miałabym wybrać jeden róż z całego roku, to jest to również róż firmy Everyday Minerals i jest to odcień Apple, czyli jabłuszko. I to jest przepiękny odcień, mam go dzisiaj też na policzkach, praktycznie zawsze go mam. To jest mieszanka takiego naturalnego różu z odrobinką czerwieni, ale naprawdę nutka czerwieni. To jest przepiękny po prostu odcień takiego właśnie różu i wygląda niesamowicie naturalnie, dziewczęco, tak jakbyśmy się naturalnie rumieniły. To jest dokładnie to, co ja w, mm, właśnie w różu szukam, w takim różu na co dzień. To jest po prostu róż, który właśnie odświeża moją cerę, zawsze czuję się wtedy jak pobudzona, troszeczkę właśnie ożywiona, rozświetlona od razu. To jest y, dla mnie róż idealny. Bardzo go polecam, jeśli go jeszcze nie znacie i również bardzo wydajny. Taka wersja to jest chyba wersja mini, jeśli się nie mylę. To starczy spokojnie na <laughs> pięć lat chyba. Naprawdę, one są niesamowicie wydajne. Mm, dalej, jeśli chodzi o rozświetlacze, to mam tutaj oj, trzy rozświetlacze, po które najczęściej sięgałam w tym roku. Niestety dwa z nich to są, pochodzą z limitowanki, ale pierwszy z nich to jest również ta próbka Rouge Bunny Rouge, która była dołączona do podkładu. To jest odcień dziewięć. To jest bardzo fajny, płynny rozświetlacz o takim troszeczkę przerażającym odcieniu, ale na twarzy wygląda naprawdę rewelacyjnie. Mogliście go zobaczyć w ostatnim makijażu. Naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Jest niestety drogi i w wersji, mm, wersji pełnej dla mnie ma zbyt dużą pojemność, bo bym tego nie zużyła chyba przez kilka lat, więc jeśli macie możliwość dostania takiej próbki, to polecam Wam przy, przy jakimś tam zakupie w Douglasie. I kolejne rozświetlacze, tak jak mówiłam, to są niestety już limitowanki, ale zwykle takie właśnie okazują się być najlepszymi rozświetlaczami. Pierwszy to jest z serii Rossmannowskiej, czyli Rival de Loop i to był taki jasny podkład. Dzisiaj, Boże, podkład, rozświetlacz. Dzisiaj też go mam tutaj na, na kościach policzkowych. Bardzo fajny rozświetlacz, właśnie taki na co dzień, jeśli potrzebujemy coś nie w tonacji takiej ciepłej, złotej, tylko bardziej właśnie takiej troszeczkę chłodnawej mm, czy neutralnej. I kolejny rozświetlacz to jest z limitowanki Essence Twilight. Bardzo fajny właśnie już tym razem taki ciepły, złoty rozświetlacz, też bardzo naturalnie wygląda i sprawdzi się przy żółtych, oliwkowych cerach najlepiej.
Właśnie po te rozświetlacze najczęściej sięgałam. O, tutaj widzę jeszcze jeden produkt do twarzy, choć nie jest to może typowo <laughs> produkt makijażowy, jednak uważam, że jest związany z makijażem, a są to bibułki matujące firmy Perfecta. To są dla mnie najlepsze bibułki matujące, jakie są dostępne na naszym rynku. One przychodzą właśnie w takim fajnym opakowaniu, gdzie możemy po prostu sobie odrywać taki kawałek, jaki chcemy, takiej długości i świetnie naprawdę się sprawdzają. Zawsze je mam ze sobą i zawsze je kupuję, zawsze kupuję kolejne opakowanie, jak ten dobiega końca. Są dla mnie naprawdę najlepsze bibułki, które właśnie też nie mają, nie są pokryte takim pudrem, czego ja osobiście bardzo nie lubię. Te bibułki po prostu ściągają nadmiar serum, sebum i więcej niczego nie robią i to też w zupełności uważam wystarcza. Naprawdę bardzo, bardzo świetne bibułki. Musicie je szukać, one są zwykle tam, gdzie są właśnie kremy Perfecta, też w takim kartonikowym, podłużnym chyba opakowaniu. Ciężko je czasami znaleźć, ale naprawdę polecam je, to są naprawdę najlepsze bibułki. Cały czas mówię naprawdę, <laughs> naprawdę. Dobra, przejdę teraz dalej do produktów do oczu. Ulubioną bazą, chyba na razie nie zmienię, jest baza Urban Decay, moja już mocno zdemolowana, <laughs> jak widać. Oj, muszę ją w końcu rozciąć, ponieważ już dzisiaj ledwo co mogłam wydobyć z niej właśnie bazę, bo już tam chyba za wiele nie ma, chyba że właśnie gdzieś się tutaj chowa, dlatego jestem ciekawa i spróbuję ją rozciąć i na pewno pokażę Wam na blogu, jeśli udało mi się coś odzyskać, co tam jeszcze się znajduje w środku, jeśli coś tam jeszcze będzie. Świetna baza, ona nie jest tania, ale naprawdę bardzo fajnie u mnie utrzymuje przez cały dzień, przez całą noc cienie na swoim miejscu, a ja mam bardzo tłuste powieki, ja bez bazy nie mogę po prostu nałożyć cieni, bo po dwóch minutach już miałabym wszystko zebrane. Ja ją jeszcze dodatkowo zawsze pudruję, przeważnie właśnie pudrem bambusowym z Biochemii Urody, bo jeszcze właśnie mam go sporo. I to jest wersja oryginalna, czyli bez jakiejkolwiek barwy, ona po prostu tylko właśnie ma utrwalić nam cienie. I naprawdę u mnie trzyma się rewelacyjnie, nie mogę jej niczego zarzucić. Nie wiem, ile już ją mam, chyba dwa lata, na tyle mi wystarczyła. Myślę właśnie, czy kupić sobie kolejne opakowanie właśnie tej tutaj, tylko już teraz w tubce, czy jakoś wypróbować jakąś nową, ale na razie ta dla mnie jest nie do pobicia, po prostu ją uwielbiam. Jeśli chodzi o tusze, to mam dwa ulubione tusze. Niezmiennie mój ulubionym tuszem jest ten zielony z Wibo. On ma fantastyczną szczoteczkę, taką silikonową, bardzo malutką, możemy właśnie dojść tutaj do samych kącików i nie pobrudzimy się od razu. I ta szczoteczka jest bardzo fajna, bo jest taka um, średnio miękka, bym powiedziała. Ja nie lubię, jak silikonowe szczoteczki się ba- za bardzo wyginają, ale nie lubię też, jak są zbyt twarde. A ta jest, powiedziałabym, naprawdę idealna i ma takie bardzo króciutkie um, tutaj włoski, igiełki. Fantastycznie się maluje nim rzęsy, bardzo je podkreśla. U mnie, jeżeli nie mam właśnie bazy, cieni i tak dalej, to szybko się odbija na górnej powiece. Właśnie mam bardzo tłuste powieki, ale naprawdę świetnie podkreśla moje rzęsy. Wystarczy nawet jedna warstwa i są już dosyć mocno, mocno podkreślone.
Mm, tak jakby moje rzęsy jeszcze bardziej wygina do góry. Ja nie używam zalotki ani niczego, moje rzęsy są takie właśnie z natury już troszeczkę wygięte, ale ten tusz sprawia, że one właśnie jeszcze troszeczkę bardziej się wyginają i pozostają w tym miejscu. Mm, u mnie się nie kruszy, ale właśnie troszeczkę się tutaj zbiera właśnie, odbija na górnej powiece. To jest jego jedyny minus, ale za tą cenę i za tak fantastyczną szczoteczkę naprawdę nie można mu za wiele zarzucić. To jest wciąż mój ulubiony tusz. No i doszedł nowy ulubiony tusz, też w sumie producent Wibo, ale to jest tusz Lovely. To jest ten taki w żółtym opakowaniu Pump Up i on ma za zadanie niby podkręcać rzęsy. Ja tam podkręcania nie widzę, ale też ma silikonową fajną szczoteczkę, troszeczkę inną. Też ma takie krótkie igiełki, ale ona jest, więcej ma tych igiełek niż tamten Wibo. No i szczoteczka jest ogólnie większa i bardziej wygięta, ale mimo tego bardzo fajnie się maluje nią rzęsy. Dla mnie nie jest za duża, ja nie lubię zbyt dużych szczoteczek. Ta dla mnie jest taka akurat, no to jest maksymalna wielkość dla mnie, <laughs> powiedziałabym. Też się nie ubrudzę za bardzo malując moje rzęsy, bardzo fajnie je rozdziela. Maluję je troszeczkę delikatniej od tego um, tuszu z Wibo, tego zielonego, ale mimo, mimo tego naprawdę świetnie um, je właśnie rozdziela, podkreśla i u mnie właśnie w ogóle się nie odbija. Odbija się dopiero pod koniec dnia, co u mnie graniczy praktycznie z cudem i też kosztuje praktycznie grosze, bo dziesięć złotych chyba, coś koło tego, więc naprawdę polecam Wam te dwa tusze wypróbować. Może któryś z, z nich Wam również przypadnie do gustu. Jeśli chodzi o kredki, to mam tutaj dwie ulubione, ale to jest ta sama seria, to są kredki P dwa. To są kredki wodoodporne. Mam wersję czarną i lawendową, którą mogliście zobaczyć już też w ostatnim makijażu, czy w którymś z ostatnich <laughs> makijaży. To są kredki, które mało kosztują, euro siedemdziesiąt pięć, jest chyba osiem albo dziewięć odcieni. Są wodoodporne, długo się utrzymują, nawet właśnie na moich tłustych powiekach, jeżeli nie użyję bazy, co naprawdę jest dla mnie ogromnym cudem, szczególnie za tą cenę. Mogę pomalować, właśnie zrobić sobie kreskę na górnej powiece i moje powieki będą się aż świeciły, ale ta kreska po prostu się nie ruszy. Ona się nawet nie odbije, trzyma się naprawdę cały dzień. Mimo tego można ją fajnie rozmazać, można używać na, na linii wodnej, też długo się utrzyma. No po prostu ma fantastyczne kolory, są miękkie, łatwo się nimi maluje i bardzo długo się utrzymują, no i są tanie, więc, więc więcej chcieć <laughs> chyba nie można od takiej kredki. I również bardzo polubiłam liner w, w żelu, czy liner płynny, matowy, granatowy firmy Lovely. I to jest przepiękny odcień, który na początku wydaje się bardzo ciemnym granatem, jednak gdy wysycha, robi się z niego taki przepiękny, chabrowy odcień. Na blogu wstawiałam kiedyś makijaż właśnie z tym linerem, dam Wam linka na dole. No cudowny po prostu liner, bardzo go polubiłam i właśnie wysycha na taki mat, bardzo ciekawy i też kosztuje grosze.
To by były chyba... Nie, to nie są wszystkie produkty <laughs> do oczu, bo teraz oczywiście czas na cienie. I tutaj nie może zabraknąć mm, najpierw cienia do brwi, pięćset sześćdziesiąt Inglota, jak widać już pomału robi się tutaj wgłębienie, bardzo, bardzo go polubiłam, dzisiaj też nim pomalowałam brwi. Latem najczęściej używałam kredkę czarną Essence i tą kredkę nadal polecam. Ona mi się już zupełnie skończyła i to jest pierwsza kredka, którą w ogóle wykończyłam do dna i jeszcze nie kupiłam sobie właśnie, właśnie następnej, bo ostatnio cały czas męczę właśnie tylko ten cień pięćset sześćdziesiąt. Bardzo go lubię, jest naturalny, bardzo długo się utrzymuje na moich brwiach, też więcej chcieć nie można. Nie może zabraknąć tutaj Kobo sto siedemnaście, w końcu pomału pokazuje się u mnie tutaj dno. Ja go używam praktycznie dzień w dzień do rozmazania wszelkich um, cieni. To jest po prostu przepiękny, taki średnio jasny brąz matowy, świetny cień i też ma bardzo fajną cenę. I również bardzo często sięgałam po paletki Sleeka. Po tą tutaj troszeczkę wcześniej, bo to jest paletka Au Naturel, ja ją sobie wcześniej kupiłam. Ja mam jeszcze tą taką starszą wersję, bo tutaj te cienie były jeszcze takie, tak jakby w kratkę. Bardzo fajne kolory, tutaj większość z nich jest matowa. Bardzo naturalne odcienie. Tą paletkę też kupiłam mojej mamie i też jest nią zachwycona. Bardzo fajna, to jest chyba jedna z tych bardziej popularnych paletek i wcale się nie dziwię, bo naprawdę jest bardzo przydatna. Ja najczęściej używam teraz tak naprawdę tego cienia tutaj do rozświetlenia. Bardzo go polubiłam, ale po te inne kolory również sięgam. Jednak odkąd kupiłam sobie tą paletkę mm, Sleeka matową, tą Dax, to tą <laughs> najczęściej teraz używam. Ją kupiłam chyba sobie na Mikołaja, <laughs> sama sobie prezent zrobiłam. I tutaj w tej paletce znajduje się prze-, znajdują się przepiękne kolory. To, to są, tak jak mówiłam, wszystko matowe odcienie i po tą paletkę sięgam chyba odkąd ją mam dzień w dzień. <laughs> Zawsze któryś cień z nich używam, chociażby tego tutaj mm, cielaczka do rozcierania. Naprawdę przepiękne kolory. I no, troszeczkę te cienie Sleeka mają tendencję do osypywania się tutaj w paletce, ale bardzo podoba mi się wielkość tych cieni, że nie są właśnie takie duże, w porównaniu tutaj może do Kobo czy do Inglota mm, są naprawdę maciupcie, ale przynajmniej mamy szansę zużyć chociaż kilka z tej paletki, bo inaczej by się po prostu zmarnowały, mm, a tak to przynajmniej cena też jest dosyć przystępna. Ja chyba za jedną paletkę tutaj w Niemczech płacę dziesięć euro, więc myślę, wydaje mi się, że jest to całkiem w porządku. I również do moich ulubionych cieni należą cienie mineralne, tak jak na przykład cienie Everyday Minerals. Teraz mam właśnie ten Ginger Peach na, na powiece, również cienie Lily Lolo. Tam mam dwa odcienie, po które też sięgam. Bardzo fajne cienie, mogę Wam naprawdę polecić. Te opakowania za duże są nawet troszeczkę za duże, bo nie jesteśmy w stanie ich zużyć. Ale cienie mineralne, ja lubię właśnie cienie sypkie, bardzo fajnie mi się je nakłada, rozciera, dobrze mi się z nimi pracuje, można bardzo łatwo je stosować też na mokro, właśnie tutaj na wieczko sobie troszeczkę wysypać z Duraline czy z płynną bazą Kobo, można sobie robić różne kreski i tak dalej, czy nawet na mokro właśnie nałożyć ogólnie cień, żeby był bardziej intensywny. Jedną z moich ulubionych firm mineralnych jest firma Lumiere, niestety w Polsce dostępna chyba tylko przez Allegro i tutaj również mam mm, ulubione moje cienie do powiek i mają przepiękne, takie niespotykane kolory.
Firma Lumiere właśnie ma mnóstwo różnych odcieni do powiek i tutaj naprawdę te kolory są po prostu fenomenalne. Tutaj jest na przykład taki przepiękny chabrowy, pokazywałam go chyba w zeszłym roku w makijażu, gdzieś właśnie na zimę. Uwielbiam, uwielbiam, uwielbiam ten cień po prostu. Wiele innych też, ale nie mogę Wam tutaj pokazać wszystkich. I również bardzo fajne cienie tej firmy są te cienie pryzmatyczne, o których już mówiłam. To są cienie białe, które mienią się na różne inne odcienie. Ten tutaj akurat na niebiesko. Też przepięknie wyglądają w wewnętrznym kąciku, czy właśnie na przykład na czarnej kredce, czy nawet na czarnym cieniu. Od razu zmieniają właśnie cały makijaż. Naprawdę fantastycznie się prezentują. I to by było teraz już chyba naprawdę wszystko, jeśli chodzi o oczy, bo zostały jeszcze tylko usta i pędzle. Pierwszym takim hitem okazały się błyszczyki Kobo z tej serii perłowo-mineralnej. Ja mam tutaj dwa odcienie, pierwszy to sto trzynaście czerwony grapefruit i drugi sto dwa brzoskwinia, którą dzisiaj też mam na ustach. To są cudowne błyszczyki, mają taką bardziej tłustą, gęstszą konsystencję, ale nie sklejają ust, długo się utrzymują, natłuszczają, nawilżają i przepięknie się mienią. Tworzą po prostu przepiękną taflę, nie są drogie. Jedyne co, co mi się nie podoba, to jest ta tubka, ponieważ tutaj zawsze produkt się wydobywa jakoś, nie wiem jakim cudem i po prostu zawsze wszystko jest ubrudzone, ale myślę, że jestem w stanie to przeboleć, bo te błyszczyki bardzo mi się podobają. Są też przyjemne w smaku, można by powiedzieć, więc polecam Wam spróbować chociaż jeden, jeśli jeszcze nie, nie próbowałyście. I następnym dużym hitem okazały się tanie szminki Wibo z tej serii Elixir. Tutaj ponownie za tą cenę opakowanie jest oczywiście straszne, te napisy mi się szybko zdarły i no bardzo źle się zamyka, ale szminki po prostu są fantastyczne. Ja mam trzy odcienie, już kiedyś je Wam pokazywałam i też na blogu, więc nie będę tutaj tak um, dokładnie tutaj wszystkich odcieni pokazywała. Powiem tylko, że ten może to jest y, numer trzy, mam jasny róż w numerze siedem i czerwień w numerze osiem. Te szminki są naprawdę fantastyczne, są takie lekkie, nawilżające, można je bezpośrednio z tubki nałożyć tutaj z opakowania i praktycznie bez lusterka, bo naprawdę świetnie wyglądają na ustach, nie podkreślają żadnych suchych skórek, nie zbierają się nigdzie, oczywiście nie wytrzymują na ustach nie wiadomo jak długo, ale schodzą równomiernie i kosztowały w promocji pięć złotych coś, tak to chyba kosztują sześć złotych, jeśli się nie mylę. Naprawdę świetne, świetne błyszczyki chciałam powiedzieć, świetne, lekkie, nawilżające szminki. Zachęcam Was do wypróbowania, bo naprawdę śmieszna cena, a efekt na ustach jest po prostu super. Również jeśli macie dostęp do szminek P dwa, to polecam Wam tą serię Sheer Glam Lipstick. Ja mam tutaj odcień trzydzieści Grease. Też działają na tej samej zasadzie właśnie co te szminki Wibo. Też są właśnie takie lekkie, troszeczkę natłuszczające, też nigdzie się nie zbierają, bardzo fajnie schodzą. Też bardzo podobne właśnie do tych Wibo. No i jeszcze jeden ulubiony błyszczyk to jest błyszczyk Lily Lolo English Rose. To jest błyszczyk, po który zawsze sięgam zimą właśnie, jeśli czuję, że moje usta są zbyt przesuszone. Chcę je delikatnie podkreślić, ale nie chcę niczym obciążać ani przesuszać i ten błyszczyk świetnie się sprawdza. Pachnie pysznie kaka- ciemnym kakałem.
Takim gorzkim. Bardzo przyjemny zapach, właśnie szczególnie zimą i fajnie wygląda na usta, właśnie niczego nie podkreśla, nigdzie się nie zbiera i ten zapach to jest taka troszeczkę taka forma relaksu <laughs> podczas nakładania. Bardzo go lubię właśnie. To by było na tyle, jeśli chodzi o kosmetyki makijażowe. Teraz przejdę już do ostatniej kategorii, czyli ulubionych pędzli minionego roku. I tutaj nie może zabraknąć pędzli, oj, muszę tutaj jakoś podzielić, <laughs> pędzli Samanthy Chapman. Pierwszy to jest do różu, używam go dzień w dzień, to jest przepiękne duże jajeczko, bardzo mięciutki i cudownie się nim po prostu nakłada róż. Uwielbiam, czy to w ten sposób, czy, czy w ten, obojętnie, po prostu dzień w dzień, odkąd go mam, używam i zawsze jeździ też wszędzie ze mną. Nie wyobrażam sobie mm, właśnie nakładać różu bez tego pędzla, bo go po prostu uwielbiam. Bronzer najchętniej nakładam, jeśli chodzi o bazę Chanel, którą wykańczam, to nakładam najchętniej tym właśnie pędzlem do konturowania. To jest taka, takie mniejsze, zaokrąglone jajeczko. Bardzo fajna właśnie jest um, wielkość tego, tego pędzla, oprócz właśnie kształtu ogólnie, ponieważ właśnie jest mały i bardzo fajnie można naprawdę precyzyjnie wykonturować twarz, jest po prostu idealny do tego. TWARZ przypudrować najchętniej lubię właśnie tym pudrem, on jest chyba do... To jest buffing brush, no i nim można nakładać podkłady i, i też właśnie pudry, różne kosmetyki. Ja najchętniej właśnie nakładam nim puder, ponieważ ja podkładów nie lubię nakładać pędzlami, ale wiem, że niektóre osoby bardzo sobie ten właśnie pędzel też chwalą do podkładów. Też mięciutki, bardzo fajnie właśnie mm, przypudrowuje się nim twarz, czy rozciera się granice po różu, po bronzerze, też bardzo fajny. I do ust niezastąpiony pędzel właśnie, to jest ten maciupsi tutaj, to jest najlepszy pędzel do ust, z jakimkolwiek się, kiedykolwiek się spotkałam. Naprawdę bardzo łatwo się nim maluje usta i w niesamowitym tempie. Bardzo Wam polecam te pędzle, bo są naprawdę świetnej jakości. Nie wyobrażam sobie również życia bez mojego pędzla Everyday Minerals. To jest chyba Kabuki i nie wiem, czy on się nazywa Junior, musiałabym to dokładniej sprawdzić, ale w każdym razie mm, to jest taki mały, zaokrąglony pędzel, którym ja lubię przypudrowywać sobie na, na przykład strefę pod oczami, czy właśnie przypudrowywać sobie mm, bazę jeszcze na powiekach. Uwielbiam ten pędzel. Jeśli stosuję jakiś podkład mineralny, muszę sobie właśnie zamówić <laughs> jakiś mm, Lumiere, bo nie mam już. Mm, To właśnie tym pędzlem też lubiłam nakładać go na przykład wokół nosa, czy wokół ust, w jakichś mniejszych właśnie partiach jeszcze dokładać sobie jako korektor. No po prostu cudowny pędzel, syntetyczne włosie, bardzo takie zbite, mięciutkie. Ja go już mam od, nie wiem, sześciu lat, <laughs> jeśli nie, nie dłużej i wciąż to jest ten sam pędzel i jeszcze ani jeden włosek z niego nie wypadł. Naprawdę fantastyczny. Kolejny pędzel, którym właśnie tworzę praktycznie dzień w dzień moje makijaże, to jest Inglota sześć S S. To jest typowy pędzel do rozcierania. Ja bardzo lubię nim właśnie rozcierać tutaj cienie, mam go już od wielu, wielu, wielu lat, kiedyś go dostałam i cały czas jest właśnie ze mną, bo ma idealną wielkość i kształt i naprawdę sprawdza się tutaj w tym celu. Tym pędzlem jestem też w stanie zrobić cały makijaż oka.
I ostatnimi pędzlami to są pędzle firmy Bdellium Tools. Ja mam tutaj taki zestaw do oczu, który bardzo lubię. Naj, najbardziej z tego zestawu polubiłam ten taki mm, mały pędzelek, to jest numer siedemset szesnaście. Bardzo lubię nim rozświetlać tutaj wewnętrzne kąciki, czy kłaść cień na dolnej powiece. Również ta mała kuleczka jest bardzo fajna. Tak naprawdę każdy z tych pędzli jest, jest bardzo fajny. I do bronzera w pudrze właśnie bardzo pokochałam pędzel numer dziewięćset dziewięćdziesiąt. To jest taki duży, skośny, puchaty pędzelek, niesamowicie milutki, cały czas mia-, mam ochotę go dotykać. Bardzo fajnie właśnie nakłada wszelkie bronzery, czy to w kamieniu, czy właśnie w pudrach, bo jest właśnie ścięty. Bardzo fajnie układa się tutaj od razu pod kością policzkową, czy tutaj na czole. Od razu możemy rozetrzeć wszystko. No po prostu idealny w tym celu. I to by było już teraz <laughs> naprawdę wszystko. Chyba bardzo dużo dzisiaj nagadałam. Nie wiem, nawet nie pokazuje się tutaj na tej kamerze, na której nagrywam, nie pokazuje się, jaki długi jest ten filmik, ale coś czuję, że będzie bardzo długi. Mam nadzieję, że miło spędziłyście ze mną czas, że filmik Wam się podobał, że znalazłyście coś ciekawego tutaj. Jeśli macie jakichś ulubieńców, którzy się kompletnie różnią od tych moich, piszcie proszę w komentarzach, jestem zawsze bardzo ciekawa, co Wam się podobało w zeszłym roku najbardziej. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, pozdrawiam cieplutko i żegnam się z Wami do następnego filmiku. Pa!